Łza się kręci w oku. O tym ważnym święcie dobrze pamiętamy i dla naszych gości widowisko mamy.
Choć babcia z dziadkiem lubią przesadzać, próbują swoim wnukom dogadzać, to kocham ich za to ogromnie i za to, że zawsze są koło mnie. Wtedy, gdy ich potrzebuję, babciu i dziadku, dziękuję.
Z grzeczniutkim ukłonem, z uśmiechem radości witamy tu wszystkich dziś zebranych gości.
Chcemy wam zaśpiewać i zatańczyć ładnie, lecz my nie artyści, tylko małe dzieci, a cieszyć nas będzie, gdy brawo poleci.
Dziś jest święto babci i dziadka, więc prosimy was, niech te wiersze i piosenki umilą wam czas.
Kiedy wieczór jest zimowy, chaty w śniegu drzemią, nastrój dziwny, wyjątkowy snuje się nad ziemią, lecz najmilszy, wigilijny wieczór przed świętami jest tak piękny, taki inny, tak oczekiwany.
To właśnie tego wieczoru od bardzo wielu wieków pod dachem tkliwej kolędy Bóg rodzi się człowieku.
Tak dobrze, że są święta, które godzą wszystkich. Ludzie i zwierzęta są drodzy i bliscy. Tak dobrze, że są święta i życzenia miłe. Każdy rok pamiętał te cudowne chwile.
Zapraszamy miłych gości do obejrzenia i zaśnie święta noc.
Może Józefie dalej pójdziemy w drogę, kiedy ze zmęczenia ja już iść nie mogę.
O tak, dość na dzień nędzy swojej, współczuję, Maryjo, utrudzeniom twoim. Usiądźmy chwilę na kamieniu. Spójrz, widać coś gwiazdy w promieniu.
Stajenka kuta w skale, może byśmy się tu zatrzymali?
Pusto, widocznie, nie jest tu niczyje mieszkanie. Wejdź proszę i usiądź tu na sianie. Ja rozglądnę się w oddali. Może ogień przed dzikim zwierzem rozpalić.
O Boże, w Ciebie wierzę i w opatrzność Twoją. Przyjmij dzisiaj podziękę moją. Wielbi dusza Pana mego, moc zbawienia jest ludzkiego.
Witaj, Jezu, na tej ziemi, położ w żłobie. Witają Cię aniołowie, kłaniają się Tobie.
Nie było dla Ciebie miejsca w Betlejem i w żadnej innej gospodzie. Narodziłeś się, Jezu, w szopce, ubóstwie i chłodzie.
W szopeczku leżysz, Jezu mały, w szopie masz mieszkanie, ale chciałeś przyjść na ziemię, bo nas kochasz, Panie.
A teraz, mili aniołkowie, niech każdy dzieciąteczku, jak go kocha, powie. Zaśpiewajmy go na chwałę, stańmy przy nim w koło, ja mu nóżki ucałuję od wszystkich aniołów.
Do naszych serc, do wszystkich serc uśpiony. Dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło.
Razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość zbawi świat. Maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat. Maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Pogódźmy zło, przestańmy złem się bawić. I przez zło spróbujmy sercem zbawić, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość zbawi świat. Maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat. Maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo drży od tej miłości maleńkiej.